Cześć wszystkim, z tej strony Kawka i witajcie na moim kanale. I no wracam po <laughs> troszeczkę małej przerwie <laughs> 3-miesięcznej, za co bardzo Was serio przepraszam i może wytłumaczę to, ale to na pewno nie teraz, nie dokładnie, nie w tym odcinku, no bo tak szczerze, komu by się chciało słuchać całych wyjaśnień, dlaczego mnie nie było przez 3 miesiące. Mogę tylko powiedzieć, że nie miałam zbytnio czasu, najpierw pojechałam na wycieczkę, później z niej wróciłam, miałam coś nagrać, ale mi nie wychodziło, nie chciało mi się. Później jeszcze do tego pojawił się problem z aplikacją CapCut, ale to opowiem kiedy indziej może. I przejdźmy do bardziej takiego pogadankowego, jak to ja bardzo lubię, oczywiście, filmiku, bo nie wiem, co innego mogę nagrać, bo trochę się wydarzyło przez te 3 miesiące i trochę są to bardzo kontrowersyjne moim zdaniem tematy. Oczywiście no, nic fajnego moim zdaniem. Same no coraz gorsze rzeczy się dzieją w tej grze, no ale po to ja tutaj jestem, żeby o tym porozmawiać z wami, pośmiać się z tej gry, no bo <laughs> ja już naprawdę nie mogę brać tego na serio, co się tutaj dzieje. No i mam nadzieję, że może chociaż trochę... Okej, ale laska nagle skoczyła. Boże, wybija mnie teraz z tego, co chciałam powiedzieć. <laughs> Może sobie chociaż miło skojarzycie tę grę. Nie wiem, jakim cudem przeze mnie, ale powiedzmy, że tak będzie. I już tutaj po prostu rozprasza mnie też ten ekran tutaj, jak on się laguje. Okej, dobra. Może zacznijmy już, przejdźmy do rzeczy. Co się dzieje w SSO? Ja w ogóle tak, w ogóle też nie wiem czemu, bo ostatnio pamiętam, wylogowałam się, pamiętam dokładnie Fort Pinta, bo oglądałam, co tam jest i teraz patrzę, a jestem na tej nowej wyspie. I czy oni mnie chcieli tutaj przeteleportować po to, że każdy już praktycznie starszy gracz zapomniał o tym terenie, że on w ogóle <laughs> istnieje, czy co? Nie wiem, czemu ja się tutaj znalazłam. Ale dobra, przejdźmy może najpierw do tego, że oglądam sobie tam YouTube'a chyba oglądałam, wtedy patrzę, nie no, robaki. Robaki, motyle, koniotosie magiczne w grze, nie? No i mówię, dobra, ja to muszę zobaczyć. No ale zamiast się zalogować, to obejrzałam sobie filmik od Kremówki, bo ją oglądam i bardzo lubię i pozdrawiam. <laughs> Nie wiem, jakim cudem miałaby to zobaczyć, ale pozdrawiam. No i trochę też musiałam się doinformować od innych twórców, bo że tutaj jest znowu bazar, znowu... <laughs> Nie, ostatnia moja aktualizacja, jaką nagrałam, to był bazar <laughs> i znowu jest bazar. Nie no, nie wierzę w tą grę. Ale super, ej, a to nie są w ogóle te konie, które już były tutaj? Dobra, nieważne, dobra, dobra, <laughs> okej. Wybijam się znowu o tym, co mówiłam. Chyba Psikacz, nie wiem, czy go było słychać. Przepraszam, jak w ogóle coś tam w tle będzie, ale no też w ogóle nie wiem, jak ten filmik wyjdzie, bo tak jak już trochę wspominałam, CapCut się zepsuł. <laughs> Zepsuł się tak mocno, że wszystkie rzeczy, narzędzia, nie wiem, jakieś opcje, z których korzystałam, są w wersji Pro, która kosztuje 500 zł na rok. Tak, dobrze, dobrze słyszycie. Także nie wiem, znalazłam jakąś inną apkę darmową, ale nie wiem, czy to wyjdzie tak samo, jak wychodziło w CapCut, więc jeśli ten filmik będzie jakiś inny, gorszy, no to bardzo przepraszam, ale to jest po prostu też filmik, który nagrywam po 3-miesięcznej przerwie. Taki, który powinien wlecieć na ten kanał niebawem. No ale dobra. No to musiałam się doinformować, co się dzieje w tej grze od jakichś po prostu innych twórców, no i w sumie no to nic dobrego, ale może sobie po prostu zaczniemy od tematu koni, które nie wiem, gdzie one są. O, tu są nasze kuźwa motyle piękne. Okej. I tak szczerze, <laughs> SSO <laughs> to już strasznie poleciało, bo myślę, że no te konie, motyle, nie wiem co to są, robale, to jest crazy, ale okej. I no o co z nimi chodzi? O co z nimi chodzi? Co się działo? Jak już pewnie słyszeliście, albo i nie, i może usłyszycie to ode mnie. Te konie są chamsko zgapione od dziewczyny, która je zaprojektowała i to chyba w ogóle chyba było 3 lata temu albo 2 lata temu. Wstawiła to na swojego Instagrama i nawet nazwy sobie podjumali chamsko od tej dziewczyny, się do tego nawet nie przyznali. I jeszcze jest jakieś tam, nie pamiętam dokładnie, tak mówię wam bardzo ogólnie, <laughs> jest jakieś takie grono chyba osób jakieś tam, które nagrywają SSO, wiecie, są takimi większymi twórcami i oni ją z tego wywalili. Przez to, że ona dodała chyba relację, że to jest jej design koni, i które ona sobie wymyśliła i że no po prostu to zgapili i że to jest chamskie, że taka duża firma zgapia po prostu od jakiejś dziewczyny, która zaprojektowała takie konie, nie? No i jeszcze po prostu nawet się do tego nie przyznają. No ale cóż, SSO postanowiło ją jeszcze wywalić, więc mega fajnie, mega fajne plusy. No.
Ja po prostu nie mam pytań i... Ojoj, ale ten słodki jest ten konik. Słodko, że ma taką fryzurę. Tylko to mi się w nim podoba. Dobra, możemy jechać dalej, bo ja już nie chcę na to patrzeć. I nie będę kupowała tych koni. To jest mój bunt. Ja się buntuję przeciwko <laughs> SSO i tak nie mam Starcoinsów. Ale no nie będę kupować, kupywać. Tak, kupywać. Nie wnikajcie, nie wnikajcie. Koni, które są po prostu zgapione. No bo to jest po prostu bezczelne ze strony SSO. I no może teraz przejdziemy jeszcze do tematu, że SSO sobie korzysta. Co to jest za laska dziwna? Nie, aha, to nie jest laska, to jest postać, ten jakaś gracz. Ja myślałam, że to nieważne. Przejdźmy do tego, że SSO korzysta sobie z sztucznej inteligencji. Teraz właśnie widziałam Mason, nie wiem jak się wymawia jego nazwę, ale wiecie o kogo chodzi. Nagrał 4 godziny temu filmik o tym, że podpisali kontrakt jakiś tam, nie wiem, coś tam ze sztuczną inteligencją. Przepraszam, nie umiem się dzisiaj coś wypowiadać. No i... No wow. SSO jesteście bardzo kreatywni. Nie dość, że nie powiem brzydko, co robicie z tą grą, coraz bardziej ją po prostu psujecie i nie robicie nic tutaj fajnego, tylko ją psujecie coraz bardziej, lubicie w jakąś cukierkową, magiczną grę. To po prostu no, <laughs> nie dodajecie nic ciekawego jeszcze. Będziecie robić teraz wszystko ze sztucznej inteligencji? Serio SSO? No po prostu popatrzcie sobie na ten ogon tego rekina tutaj, który widzę stąd, jakby tutaj był w wodzie. No świetnie, nie, no po prostu genialnie to zrobiliście, SSO. Wow. Tak, widzę go przez belkę. Świetnie. I to w ogóle, że zepsuli nam tutaj to, że możemy się pluskać. Wiem, że to jest mały problem aktualnie do tego, co się dzieje. Ale wskakuję sobie do wody. Bam! I co się dowiedziałam? Że nie ma pluskania. I jeszcze się to psuje i jest ekran tutaj, że pływanie. SSO, co to ma być? Może mi ktoś powiedzieć, po co oni to ruszali? Po jaką, za przeproszeniem, cholerę to ruszali? Teraz to już w ogóle to nie jest realistyczne. No kurde, jak nie wiem ile koń waży, ale jak takie kurde zwierzę wskakuje do wody, to co, nie ma plusk? Nie? Woda nie robi plusk? To gra, która była, kurde, 10 lat temu, miała taki efekt realistyczny, powiedzmy, a teraz wycofaliście to, bo co? Bo wam to nie pasuje do kolorowej gry, gdzie koń waży tyle co powietrze, czyli nic. Nie no, ja po prostu...
Nie mam pytań do SSO, ja przepraszam, ten filmik to już będzie straszne narzekanie z mojej strony, ale ja po prostu nie wierzę, co się dzieje w tej grze. Jeszcze teraz będzie wszystko ze sztucznej inteligencji, o ile już tego nie było, no bo przecież nie wiemy, bo w SSO ludzie tak się do tego przykładają, że mają to głęboko w dupie i robią wszystko na odwal się. Za przeproszeniem, przepraszam. Ja nie powinnam się tak bardzo źle wypowiadać, no ale takie są fakty. I to jest słabe. Mi po prostu jest przykro, że moja gra z dzieciństwa jest tak psuta i niszczona. To już nawet jakby nie ruszali bardziej takich większych rzeczy tutaj, no to co to po prostu ma być? No, nie wiem nawet, co ja mam <laughs> powiedzieć dalej. Możemy jeszcze porozmawiać o tym, że w SSO fabuła to dno. Bynajmniej z mojego punktu widzenia, ale chyba nie tylko mojego. I przepraszam, bo muszę zrobić cięcie, bo trochę jestem chora i za chwilę się chyba uduszę. Okej, dobra, a więc tak jak mówiłam, mogę robić jakieś małe cięcia, no bo trochę mam jeszcze katar, który mi przeszkodził w zrobieniu kolczyka. No ale cóż, zdarza się nawet najlepszym. <laughs> No i przepraszam, jeśli to będzie jakoś bardzo słychać, że jestem chora albo że są te cięcia, ale no tak jak mówię, nie chcę wam tutaj kaszleć, ani nic, ani smarkać. <laughs> Także no, może przejdźmy już do fabuły SSO. Ja tutaj tak sobie będę jeździć i patrzeć na wszystkie błędy, bo może coś się fajnego jeszcze wydarzy. Jak będę tutaj sobie przejeżdżać, w ogóle co to jest, czemu oni to odnowili i czemu to wygląda, jakby jakiś bogaty syneczek kupił sobie jakiś jacht i go po prostu postawił przy takim po prostu statku, nie wiem co to, jak to nazwać, łódź jakaś, port tutaj mamy i czemu to jest takie za nowoczesne, no to nie pasuje do tego tutaj otoczenia, to wygląda, jakby po prostu no, cała grupa robiła jakiś projekt, czyli Fort Pinta i nagle ktoś sobie postanowił dupnąć jedna osoba, takie coś sama. No już nie wspominając o tej imprezie tutaj, nie? Która też wygląda masakrycznie, no ale już wracając do tej fabuły, to ja już nawet nie czytam tej fabuły. Kiedyś trochę czytałam, ale wiecie, ja też nie jestem taką osobą, która się aż tak bardzo zagłębia w fabułę wszelką każdej gry. <laughs> Ja po prostu się zagłębiam w to, co mnie interesuje w danym wątku. No ale podobno słyszałam, że to już się robi taka ta fabuła jakaś niepowiązana, nie dokończają jakichś wątków. I ta tęcza, co ona tutaj robi, nie wiem, nie, już tam nie jadę. No po prostu masakra. I jeszcze dialogi, podobno z tego, co widziałam, słyszałam i przeczytałam, to Mylą na przykład zaimki. Na przykład mówi kobieta i jest nagle, no coś tam, coś tam zrobiłem dzisiaj, a nie zrobiłam. Sztuczna inteligencja pisze im dialogi, czy co? Ja nie wiem, to już ja mniej w szkole korzystam z czatu GPT chyba, niż oni w tej grze korzystają ze sztucznej inteligencji. No naprawdę. Co oni robią? Może mi ktoś powiedzieć, czemu oni się nie mogą przyłożyć tak jak kiedyś? Ja rozumiem. Są nowe osoby, inny jakiś tam team, cokolwiek, ale naprawdę, jeśli chcą nadal brnąć w tą grę, to zamiast robić z niej nową grę, to mogą po prostu niektóre rzeczy ulepszać i się do tego serio przyłożyć. Bo jakoś kiedyś, jak nie było aż takiej technologii, potrafili po prostu zrobić lepszą tą grę niż jest teraz, to ja nie wiem, czego im jeszcze potrzeba. Może po prostu nie wiem, niech gracze stworzą nowe SSO. Bo już Better SSO, no to nawet nie chcę poruszać tego tematu, bo no są dwie strony tak naprawdę. Ludzie się dzielą na takich, którzy używają Better SSO albo po prostu twierdzą, że Better SSO jest okej, nie ma wirusów, nie ma w tym nic złego, a są tacy, którzy twierdzą, że to ma pełno wirusów, jest to po prostu chamskie przekopywanie sobie gry od no po prostu SSO, nie? No i zarabianie jeszcze na tym, nie? No bo to nie jest darmowe. Ja powiem tak, moim zdaniem to ma pewnie wirusy, ale czy akurat Wam się pokaże to, że macie wirusy, albo czy będziecie mieć taki system, który wykryje te wirusy, to już po prostu zależy. No ja na przykład miałam tak, że zainstalowałam sobie grę, przepraszam za ten kursor, już mnie sam zdenerwował, przepraszam, że go widzieliście. Zainstalowałam sobie Alicję na komputerze. Wcześniej miałam na laptopie, nic się jakoś nigdy nie działo, ale zainstalowałam sobie na komputerze i nagle bum, coś się zepsuło, nie wiem co dokładnie, bo ja informatykiem nie jestem, nie znam się na komputerach, ale mój tata musiał wszystko usunąć z tego komputera, jakby go totalnie, w sensie tak zrestartować, ale tylko tak wiecie, nie, że coś tam montować, naprawiać, w takim sensie fizycznym, tylko tak technicznie, nie? Od początku wszystko robić, bo normalnie no coś się tak zepsuło, że cały system szlag trafił. Lekko mówiąc, nie wiem przez co to było, prawdopodobnie przez tą Alicję, bo to właśnie po pobraniu tej gry mi się to stało, też nawet instalowałam tą grę i nie mogłam jej otworzyć, bo coś tam się nie chciało włączyć, bo system może mi nie pozwalał, czy coś takiego. Później to odinstalowałam, znowu zainstalowałam i później po jakimś czasie znowu się to powtarzało.
No nie wiem, o co z tym chodzi. No, niektórzy po prostu powiedzą mi, że to ja miałam, nie wiem, coś zepsute z komputerem, Alicja Online nie ma wirusów, bo oni nie mają. Nie wiem, no ja się nie znam. Moim zdaniem z tego, co ja przeżyłam, no to prawdopodobnie ma wirusy, ale róbcie sobie, co chcecie na własną rękę. Ja nie jestem waszą matką, ja wam nie płacę za te komputery. Jeśli wam to pasuje, że jest jakaś szansa, że to ma wirusy, że za to płacicie, że to jest skradziona gra, to sobie grajcie, proszę bardzo. Zaproszenie do grupy, od kogo? Nie, dziękuję, ja tu sobie jeżdżę i nagrywam odcinek. Karetka przyjechała, mam nadzieję, że tego bardzo nie słychać. Dziękuję, że pojechała. No i co? No i to po prostu SSO się psuje. Ja nie wiem, ja po prostu chyba będę żyła na tym, że będę się śmiała z tej gry i postaram się wrzucać jakieś filmiki. Mimo że ta gra się psuje, to postaram się coś z tego zrobić, z niczego coś. No nawet po prostu aż sobie wrócę do tego Fort Pinta, bo ta aktualizacja mi się nie podoba. To letnie święto, czy tam bugi, jak to się nazywa, nie podoba mi się to. Co to jest? Kiedyś to było po prostu lepsze, fajniejsze. Był ten gościu tam na plaży, kiedyś były zadania, jakieś coś tam, rozkładanie ręczników, robienie szejków, czy coś tam, drinków, nie wiem, nie pamiętam, o co w tym chodziło, ale po prostu wchodziło się, było miliard osób, bo była aktualizacja letnia, było fajnie. Teraz to, czy mi się to podoba? Nie. No po prostu oni próbują z tego zrobić nową grę, a nie ją naprawić i mi się to nie podoba, a starszym graczom w większości też się pewnie to nie podoba, a nowym osobom się to zaś podoba może niektórym i po prostu powiedzą starym graczom, że co wy gadacie, ta gra jest spoko, wy po prostu za długo w to gracie, weźcie sobie, znajdźcie nową grę, czy whatever. No i no po prostu no starsi gracze raczej będą narzekać, bo oni tej gry nie naprawiają, tylko robią z niej nową grę. No a nowym graczom to nie przeszkadza, bo im się podoba ta nowa gra, no i też są to często młodsze osoby, no my też byliśmy młodsi kiedyś. No aż taka stara nie jestem, <laughs> ale się może wypowiem trochę, no i no po prostu moim zdaniem to nie idzie w taką stronę, w jaką ma iść, jaką powinno iść, no ale co ja zrobię? My gracze nic nie możemy zrobić w sumie w tej sprawie, bo i tak to zespół SSO wszystko robi. No i o, jeszcze jest jeden fajny temat, który sobie poruszymy. Jest to banowanie graczy. To, że zespół SSO nie odpowiada, nie pomaga, odpisuje po kilku miesiącach.
Pogadamy sobie o tym, tylko pozwólcie, że napiję się wody, bo już naprawdę nie mam czym <laughs> mówić. Ślina po prostu mi wyparowała z buzi i umieram trochę. Boże, prawie że zepsułam grę. W sensie zepsułam, bo wyszłam na chwilę, żeby sprawdzić, czy się nagrywa i moja myszka wtedy wariuje i idzie sobie tutaj, w ten boczek i się nie chce ruszyć, ale naprawiłam to, ogarnęłam to, już to wcześniej ogarniałam, kurde, jaka jestem taka, wiecie, I'm actually, dobra, <laughs> wracając, psikacz mi przerwał, no ale wracając do tematu <laughs> banów, no to z tego co słyszałam, no to banują nadal podobno ludzi, nie wiem ile w tym jest prawdy, ale podobno niektórych banują, którzy nigdy nie używali cheatów, co jest moim zdaniem słabe. I jeszcze tak tylko wtrącę, czemu ten rekin wygląda po prostu jakby był moim zwierzakiem domowym, a nie jakby za chwilę chciał mnie, nie wiem, zjeść. A to jego też zrobili na jakiegoś cukierkowego. Kiedyś to nawet jak się chyba wpłynęło w tym samym momencie do wody, gdzie on był, to po prostu brało nas do podwózki, bo coś tam był chyba nawet napis, że rekin nas ugryzł i coś tam musimy uważać. No, ale teraz mamy słodkiego rekina, z którym możemy rozmawiać, więc no spoko. Ogólnie, no fajnie. SSO, spoko. Ale z tego co wiem, to SSO nadal nie odpowiada graczom, którzy do nich piszą. Mają ich głęboko w 4 literach. No i tak ogólnie to SSO ma chillerę, utopię. Zrobili sobie nowy system, który banuje graczy, ale nie pomyśleli o tym, że trzeba też będzie zwiększyć przy tym jakąś pomoc dla ludzi, jakieś może odpowiedzi, dlaczego mnie zbanowaliście. Nie. Zróbmy sobie nowy system, który nie do końca w pełni dobrze będzie działał i miejmy to gdzieś, że banujemy graczy, którzy tak naprawdę nie powinni być zbanowani, no bo przecież co nas to obchodzi, nie? Ważne, że zrobiliśmy sobie nowy system, który działa i działa, działa poprawnie, który po prostu ma nas uratować od hakerów. A hakerzy jak byli, tak nadal są. I jakoś nie zbanowało tych hakerów, których miało co zbanować, tylko zbanowało to osoby, których nie miało banować i którzy nic nie zrobili. I no i tyle. I fajnie. I no, świetnie.
Od kiedy ten koń ma skrzydła? Czy to on jakoś inaczej mi się wydaje, że on wyglądał, bo tego to pamiętam, bo tego to chyba kupiłam, albo na jakimś innym koncie, albo na tym, ale od kiedy on ma skrzydła? Aha, już go posiadam. Ale on? Zapomniałam, że taki koń istnieje, wiecie? Ale ma maść jak mój startowiec, wygląda jak mój startowiec. O Boże, dobra, nie duszę się jednak, nie duszę się jednak, jeszcze przeżyję. No i ja tak bardzo fajnie, płynnie przechodzę z tych tematów banów do tego, o, co to za koń, nie widziałam go. No, taki już mój urok. Ale no co, no to w sumie chyba tyle. To wszystkie tematy, bo już się tak zacznę rozgadywać tutaj, że za chwilę ten filmik będzie miał pół godziny. A chciałam wam w ogóle wrzucić filmik tak, jeszcze wspominając o tym, co chciałam zrobić, a czego nie zrobiłam, no to miałam wrzucić wam filmik z tego święta jeździectwa, czy jak to tam się nazywa. W ogóle patrzcie, jaka dokładność w detalach, nie? Nie dość, że to jest jakby tak w tym jeszcze, w murze, tutaj wciepane, nie dokładnie, bo powinno być trochę wyżej, to jeszcze jest tak przesunięte, że to lewituje w powietrzu. Fajnie, nie? Fajnie, no. Miałam wam wrzucić ten godzinny filmik z Święta Jeździectwa, no bo mówię, dobra, no nie wrzucałam dawno filmików, no to może zrobię coś fajnego, dłuższego, dłuższa aktualizacja, dłuższa fabuła, coś tam się działo, w sumie to większość rzeczy to co rok temu, ale no może nagram, może ktoś zobaczy, nie? Tyle to montowałam, że ja myślałam, że ja umrę, a później, oczywiście montowałam to jeszcze w CapCut, później chcę to pobrać na telefon, nie pobiera się, nie? No to klikam kolejny raz i kolejny raz i kolejny raz, aż przychodzi mi powiadomienie, nie możesz tego pobrać, masz za mało miejsca na telefonie, nie? No ja takie, co? Nie, ja nie miałam jakoś dużo miejsca, ale miałam tam jeszcze, no nie wiem, z 10 gigabajtów, żeby to zainstalować. Spokojnie miałam jeszcze miejsce, może nie za dużo, ale miałam, nie? No i patrzę sobie, kurde, co mi nagle tyle miejsca zajmuje? Ja nic nie instalowałam, ten filmik jakby się nigdzie nie zapisał, totalnie sprawdzałam każdy folder na telefonie, wszędzie, nigdzie tego nie było. Patrzę, CapCut nagle z, nie wiem, 1 albo 2 gigabajtów zaczął mi zajmować 6 albo nawet 7 gigabajtów, bo te filmiki nie pobierały mi się na telefon, nie miałam ich galerii, ale magicznym cudem aplikacja CapCut zwiększała po prostu swoją pamięć na moim telefonie. No i z racji tego, że Macie konto w CapCut, ale to, co zrobicie na danym urządzeniu, to zostaje ten projekt na danym urządzeniu. Nawet jak się zalogujecie na inne, to nie macie tych projektów z tego urządzenia, na którym to robiliście. No więc jedyne, co mogłam zrobić, to odinstalować po prostu. Filmik zmontowany przepadł. Ja już miałam dość, po prostu załamałam się psychicznie. <laughs> No po prostu się zdenerwowałam i stwierdziłam, dobra, nie to nie. Nie to nie, ale z tego co widzę CapCut, no to już się zrobił totalne dno. Opinie ma bardzo złe, tak trochę nie na temat jeszcze, ale no. Jak widać, nie tylko SSO się psuje. No i co ja mogę powiedzieć jeszcze ciekawego na koniec? To, że postaram się może bardziej trochę nagrywać coś w shortsy, bo widzę, że się wybiły na moim kanale niektóre. I też bardzo chciałam Wam podziękować za 60 obserwujących, subskrybentów, chyba 61 dokładnie. Ja bardzo dziękuję, nie spodziewałam się aż takiej liczby obserwujących. Cieszę się, że komuś się podobają moje filmiki, może po takiej długiej trochę przerwie, ale teraz postaram się częściej nagrywać. Częściej narzekać oczywiście, no bo to głównie co robię i głównie co chyba ludzie kochają słuchać teraz o SSO, no bo nic innego w sumie to nie ma, ale no co, no to tak jeszcze na koniec oczywiście powiem Wam, że SSO to totalne dno się robi, mają nas gdzieś, nic totalnie nie poprawiają w tej grze, nic lepszego raczej nas nie spotka, mamy za to zgapione robakokonie, także myślę, że najecie się nimi na kolejne kilka aktualizacji z bazarami, świętami, aktualizacjami, czy tam whatever, które już po prostu były, które znacie na pamięć, także myślę, że no, spodoba Wam się ta gra jeszcze bardziej, że będziecie szczęśliwi, że w razie problemów SSO Wam oczywiście odpiszę, posłucha Was, pomoże w potrzebie. No, oczywiście fabuła też niczego sobie, jakbyście chcieli wrócić do zadań, no to macie do czego oczywiście. No, i to w sumie chyba tyle. A jakby Wam jeszcze Maja Stajenna powiedziała, że ona to jest on jednak w zaimkach, to się nie zdziwcie. Może nie wiem, oni chcą być nowocześni, że wiecie, że ludzie zmieniają zaimki, no to sztuczna inteligencja też chce być cool i zmienia zaimki postaciom, także się nie zdziwcie. No a tak już na serio to dziękuję za to, za wysłuchanie mnie. Mam nadzieję, że przyjmiecie mnie ciepło po tak długiej przerwie. No i co? Mam nadzieję, że Was ta gra bardziej po prostu wciągnęła niż mnie, bo już mi się tutaj zacina oczywiście. Może zmienię trochę kadr. O, może tak się nic nie będzie zacinało. No i co? Dziękuję, kochani, jeszcze raz za tyle subskrypcji i smacznej kawusi. Pa, pa!